Jadę na spotkanie z moją rodzinką, więc zahaczyłam o Smyka, bo mam takie małe dzieciaczki w rodzinie i zobaczcie tylko na to. Boże, czy to nie jest magiczne? Zawsze jak byłam mała, to tak uwielbiałam chodzić do Smyka. Takie ciekawe rzeczy były. Słuchajcie, wpadłam do sklepu Outhorn, który jest w Arkadii, zobaczyć nową kolekcję. Pamiętacie, jak kiedyś tutaj byłam? Wybierałam sobie dresiki, a teraz spójrzcie tylko na ten komplecik. Ja cały czas chodziłam w takich spodniach dopasowanych w rurkach, a tak mi się te podobają. No ale w komplecie to już w ogóle jest mega. Kolejna stylówka, już taka no bardzo jesienna. Fajny, czarny trench, który będzie pasował nam do wielu stylizacji, ale pod spodem czarne spodnie dresowe, które są mega wygodne i nie są też takie bardzo obcisłe. Są zwężane, ale jednak takie jak powinny być. I taka więźniarska bluzeczka <laughs> do tego. Jeszcze jest opcja z krótkim rękawem, szybko Wam przymierzę.